Działająca pompa ciepła. Kto ma albo kiedyś widział, ten wie, że stojąc przy nią w momencie, kiedy ona działa, piździ jak cholera. A wiesz, co jeszcze potrafi zmrozić, mając pompę ciepła? Rachunki za prąd, które przyjdą po zimie do Ciebie. Tu mamy piękny nowy dom akurat, dobrze ocieplony, więc te rachunki nie są jakieś ogromne. Oczywiście instalacja fotowoltaiczna bardzo pomaga je ograniczyć, no ale w zimę nie ograniczy ich do zera, no nie ma takiej siły. Tutaj dokładamy klientom właśnie magazyn energii, ale jest pewien sposób, żeby nawet przy pompach ciepła rachunki jeszcze mocniej sobie obniżyć albo praktycznie wyzerować, jeżeli dobrze to zostanie dobrane, czyli instalacja fotowoltaiczna z magazynem energii, fajnie, ale w tym momencie mamy otwarty nabór w programie Moja Elektrownia Wiatrowa na przydomowe turbiny wiatrowe. Można tam otrzymać dotację i na tak zwany wiatrak, i na magazyn energii. Także jeżeli masz na przykład instalację fotowoltaiczną na nowych zasadach, chciałeś wziąć dotację na magazyn energii, ale ci się nie udało, ponieważ program się skończył, to zgłoś się do nas. Możemy zrobić przydomową turbinę wiatrową razem z magazynem energii, pozyskać na to 50% dofinansowania. A co jest ważne, turbina wiatrowa nie działa tylko w dzień. Tutaj mamy na przykład dzisiaj fajną wieczność, tutaj ona by sobie świetnie radziła. Ona działa w nocy, ona działa głównie w zimę, ponieważ jesień, zima, wiosna to są te wieczne okresy w Polsce. Jeżeli jesteś właścicielem domu jednorodzinnego, zgłoś się do mnie. Przygotujemy wycenę, to jest całkowicie darmowe, zobaczysz, jak to u Ciebie wygląda. A co najważniejsze, jak masz instalację na starych zasadach, to też się możesz zgłosić, ponieważ przydomowa turbina wiatrowa z magazynem energii nie musi być wpięta do sieci, ona może działać off-gridowo, tak jak nie mogłeś dostać dotacji na magazyn energii w programie Mój Prąd, tak w programie Moja Elektrownia Wiatrowa możesz.